Przepraszam, nigdy nie mówiłem do mikrofonu. Szanowni Państwo, kiedy w tym roku szykowałem się na czwarty ogólnopolski konkurs oratorski, musiałem zdecydować, co będzie tematem mojego przemówienia. I tak się akurat złożyło, że tematem mojego przemówienia i okolicznościami związanymi z tym przemówieniem było właśnie uroczyste zakończenie trzeciego roku retoryki stosowanej. Ci, którzy byli na konkursie, doskonale pamiętają, że w trakcie mojego przemówienia chciałem podziękować, wszyscy mi zwracali uwagę na to, że używałem formy chcę podziękować, chciałem podziękować, natomiast dziękujemy. Natomiast dzisiaj pozwolę sobie już tylko pokrótce podziękować, a następnie, no właściwie to nie zwracam względu. Tak więc na początku, korzystając właśnie z tej okazji, chciałem serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy tworzyli tę piękną historię zwaną retoryka stosowana. Wszyscy studenci i absolwenci doskonale zdajemy sobie sprawę, co działo się u nas na kierunku i co być może się stanie. I chciałem przede wszystkim podziękować Wam, studenci, za to, że byliście i dalej dla mnie jesteście moją drugą rodziną. A czasami się nawet zastanawiam, że może i pierwszą. Dlatego, że to z Wami spędziłem te 3 lata i wiedziałem, że w każdym momencie mojego życia mogę się do Was zwrócić o pomoc, o dobre słowo i zawsze tę pomoc uzyskiwałem. Dziękuję również naszym wykładowcom, którzy nie tylko przekazywali nam wiedzę, ale również pokazali, że uczelnia to nie tylko miejsce, gdzie student przychodzi tylko po to, aby zdobyć wiedzę, ale również po to, żeby zawrzeć nowe znajomości. Znajomości i myślę, że śmiało mogę powiedzieć przyjaźnie z wykładowcami. Musieliśmy stworzyć jedną zgraną grupę, jedną rodzinę, po to, żebyśmy mogli dokonać tego, co dokonaliśmy w ostatnich latach. Za chwilę o tym będę mówił. Także jeszcze raz dziękujemy. Ja osobiście chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować, przepraszam, dziękuję serdecznie panu profesorowi Witoldowi Kopciowi za cały trud włożony w przygotowanie wszystkich spektakli w laboratorium teatralnym oraz chciałem w imieniu wszystkich studentów i absolwentów kierunku retoryka stosowana podziękować, co pewnie się ze mną zgodzicie, panu doktorowi Pawłowi Gądkowi, który włożył niesamowity trud w całą pracę na naszym kierunku. Przed wejściem na tę salę zostałem również poproszony o przytoczenie pewnej historii, która wiąże się z naszym kierunkiem. Historii, która wydarzyła się naprawdę na pierwszym roku. Otóż, gdy byłem na pierwszym roku, próbowałem się również dostać do szkoły aktorskiej, do Akademii Teatralnej w Warszawie. I tak się akurat złożyło, że w sesji letniej egzamin w Warszawie w Akademii miałem w niedzielę, natomiast w poniedziałek miałem egzamin z przedmiotu Historia Filozofii z księdzem profesorem Stanisławem Janeczkiem.
Tak więc w niedzielę wyruszyłem do Warszawy, wszedłem w Lublinie jeszcze do wagonu, znalazłem jeden wolny przedział. Ucieszyłem się z tego bardzo, dlatego że przedział posiadał również lustro, zasłony, mogłem sobie na spokojnie przećwiczyć wszystkie teksty przygotowane oraz przypomnieć sobie wszystkie wiadomości na egzamin z historii filozofii. Niestety długo swoją wolnością się nie nacieszyłem, gdyż już po kilku minutach weszła pewna pani z dwójką dzieci, chłopczyk tak mniej więcej 8 lat, dziewczynka 9 lat. No i oczywiście zaczęło się to, co powinno się zacząć, czyli rodzeństwo zaczęło się kłócić. Zaczęło się kłócić, zaczęły się popychanki, wyzwiska, a ty to jesteś taki, a ty to taka, kopniaki i tak dalej. Ja siedzę z tymi kartkami, próbuję się uczyć, wiedziałem, że jestem już spalony na starcie. Wytrzymałem tak do drugiej stacji za Lublinem. Wyszedłem na korytarz, stanąłem przy oknie naprzeciwko przedziału, natomiast, znaczy przepraszam, nie naprzeciwko przedziału, tylko jedno okno obok. Słyszę, że rodzeństwo dalej się kłóci. No i mama mówi do nich w ten sposób. Uspokójcie się, dzieci, co ten pan, co z nami jedzie w przedziale, sobie o was pomyśli? Przecież ten pan, co z nami jedzie, jest księdzem. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że nie mogłem sobie odpuścić takiej okazji. Tak więc pomyślałem, że postanowię to wykorzystać, ale słucham dalej, skąd w ogóle ten pomysł, że jestem księdzem. Byłem ubrany, nie byłem w koloratce, <laughs> nie jestem przecież na co dzień osobą duchowną. No więc słucham dalej, chłopczyk pyta się, mamo, skąd wiesz, że on jest księdzem? No więc mama mu odpowiada, że tak ma podpisaną swoją pracę. Pokazuje na fotel, a tam leżał skrypt z historii filozofii, podpisany Historia filozofii, myślnik ksiądz profesor Stanisław Janeczek. Postanowiłem wykorzystać tę sytuację. Oczywiście, że wzięli mnie za osobę duchowną, nie tutaj personalnie do księdza profesora. No więc wróciłem do przydziału z telefonem w ręku i wszyscy usłyszeli mniej więcej taką rozmowę. Tak, tak, wasza ekscelencjo, tylko ja w tym momencie akurat zmierzam do Warszawy, gdyż taka zaprzyjaźniona oaza odnowy w Duchu Świętym poprosiła mnie, żebym poprowadził dla nich jednodniowe rekolekcje, gdyż oni dzisiaj wyruszają na... I tutaj się zacząłem śmiać, mogłem się spalić, natomiast powiedziałem to, co mi przyszło pierwsze na myśl, gdyż oni dzisiaj wyruszają na pieszą pielgrzymkę do Watykanu z Warszawy. No ale dobrze, podziękowałem, rozłączyłem się. Siadłem przy oknie na spokojnie, pół godziny cisza. Cichutko, nawet już nie brałem notatek, wpatrywałem się tylko w dal, szykowałem się już mentalnie na egzaminy. Natomiast rodzeństwo, jak to rodzeństwo, długo nie wytrzymało, po pół godziny zaczęły się wyzwiska, kopniaki, no więc matka uspokaja swoje dzieci, uspokójcie się dzieci, jak wy się zachowujecie, Bozia na was patrzy z góry i co? No więc ja postanowiłem wykorzystać sytuację, siedząc obok chłopca i mówię do niego tak, synu, słuchaj matki, bo wiedz, że Pan Bóg z góry patrzy i widzi, czy ty miłujesz bliźniego swego jak siebie samego, bo wiedz, że taką samą miarą ci odmierzą, jaką ty odmierzasz innym. I do samej Warszawy miałem totalny spokój.
Tak więc to była ta historia. Natomiast kończąc już swoje przemówienie, a właściwie przechodząc do najważniejszej części, chciałem w imieniu, przepraszam, nie chciałem, miałem tego nie używać. W imieniu wszystkich studentów retoryki stosowanej przepraszam władze naszej uczelni za wszystko to, co do tej pory zrobiliśmy. Wiemy doskonale, co stało się, a właściwie co się nie stało z drugim stopniem naszego kierunku i co być może stanie się z pierwszym stopniem. Długo zastanawiałem się nad tym i może faktycznie to my przesadziliśmy. Dlatego przepraszamy serdecznie władze naszej uczelni przede wszystkim za to, że przez ostatni rok, poświęcając swój wolny czas, wkładając w to całą swoją inicjatywę, jeździliśmy po liceach w całej Polsce, przeprowadzając warsztaty z retoryki i promując naszą uczelnię. Ponadto przepraszamy władze naszej uczelni za wystawienie spektaklu Lubelskie Dziady. Spektaklu, o którym zrobiło się głośno nie tylko w naszym województwie, ale w całej Polsce. A przede wszystkim przepraszamy władze naszej uczelni za to, że rok temu ośmieliliśmy się zapytać studentów z innych kierunków, czy popierają inicjatywę utworzenia kierunku retoryka stosowana na studiach drugiego stopnia. Wiem, że nasze zachowanie było karygodne, nie powinniśmy tego robić, dlatego że widocznie pokazaliśmy naszym zachowaniem, że na to nie zasługujemy. Na koniec tylko zwrócę się do Was, absolwenci kierunku retoryka stosowana. Wiemy doskonale, jak zostaliśmy potraktowani, jak jesteśmy dalej traktowani i wiemy, co być może w przyszłości stanie się z naszym kierunkiem. Ale być może niektóre decyzyjne osoby zapomniały o tym, że wiele lat temu pewnego człowieka skazano na śmierć. Władza od tego tak samo umyła ręce, jak teraz umywała od naszej sprawy. Tego człowieka skazano na śmierć i ukrzyżowano. Tylko chyba te osoby zapomniały, że to nie on przegrał. I z tego miejsca mogę obiecać, że przy każdej możliwej okazji, w każdych mediach, w każdym miejscu publicznym będę opowiadał o kierunku retoryka stosowana i przepraszam nasze władze uczelni za to, co do tej pory zrobiliśmy. I mam nadzieję, że za kilka lat to my usłyszymy słowo przepraszam, dlatego że sądzę, że nam to się należy. Dziękuję.